Jeremiasza 31, 31, 34. Oto nadchodzą dni, mówi Pan, kiedy zawrę z domem Izraela i z domem Judy nowe przymierze. Nie takie przymierze, jakie zawarłem z ich ojcami, w dniu, gdy ująłem ich za rękę, aby wyprowadzić ich z ziemi egipskiej. To przymierze moje oni złamali, chociaż byłem ich Panem, mówi Pan. Lecz takie będzie przymierze, które zawrę z domem Izraela po tych dniach, mówi Pan, włożę moje prawo w ich wnętrze i wypiszę je na ich sercu. I będę ich Bogiem, a oni będą moim ludem. I już nie będą pouczać jeden drugiego ani brat brata, mówiąc, poznajcie Pana, bo wszyscy mnie poznają, od najmniejszego do największego z nich, mówi Pan, ponieważ odpuszczę ich winę, a ich grzechu już nie wspomnę. Hebrajczyków 8, 8, 12. Oto nadchodzą dni, mówi Pan, gdy zawrę z domem Izraela i z domem Judy nowe przymierze, nie takie przymierze, jakie zawarłem z ich ojcami, w dniu, gdy ująłem ich za rękę, aby ich wyprowadzić z ziemi egipskiej, ponieważ oni nie wytrwali w moim przymierzu, ja też odwróciłem się od nich, mówi Pan. Takie jednak będzie przymierze, które zawrę z domem Izraela po tych dniach, mówi Pan, włożę moje prawa w ich umysły i wypiszę je na ich sercach. I będę ich Bogiem, a oni będą moim ludem. Nikt już nie będzie pouczał swego bliźniego ani swego brata, mówiąc, poznaj Pana, bo wszyscy mnie poznają, od najmniejszego do największego. Odpuszczę bowiem ich nieprawości, ich grzechów już więcej nie wspomnę.